Siema! Kolejny odcinek, zadanie czwarte, matura grudniowa. I od razu lecimy z tematem. Od razu lecimy sobie z tematem. Zadanie czwarte, liczby rzeczywiste x i y są dodatnie, ale są różne. I mamy takie wyrażenie. I do jakiej postaci możemy je przekształcić? Takie jest pytanie. Od razu zastanawiam się, czym właściwie moje wyrażenie jest. No, to będzie dodawanie dwóch ułamków. No to od razu sobie przypominamy, no to jak to działa. Żebym dodał dwa ułamki do siebie, to muszę mieć wspólny mianownik. No i można było odgadywać, jaki on będzie. Dla dwójki i trójki byłaby to szóstka, tylko że to działa dla liczb, a niekoniecznie dla wyrażeń algebraicznych. I o wiele lepiej, o wiele lepiej, jeżeli zrobicie sobie w ten sposób. Czyli rozszerzymy te ułamki tak jakby na krzyż. Tak, jedną drugą przez trójkę, a jedną trzecią przez dwójkę. No i będziemy mieli taką sytuację, która po wymnożeniu da nam sytuację trzy szóste plus dwie szóste, no i to już dodać do siebie możemy. Będzie to pięć szóstych. No i zgodnie z tym zrobimy sobie dokładnie to zadanie właśnie w taki sposób. Czyli przepiszę sobie moje wyrażenie jeden przez x plus y i od razu zapiszę dosyć długi mianownik, jeden i drugi, ponieważ w pierwszym mam x minus y. Zwróćcie uwagę, ja tylko przepisuję na razie te ułamki, nic się nie wydarzyło, ale teraz będę je rozszerzał, a więc będę musiał je na krzyż pomnożyć. I musicie pamiętać, jeżeli mnożycie jakieś wyrażenie, które jest więcej wyrazowe, to musicie to wrzucić w nawias. No i tutaj odpowiednio u góry również wpisuję to, przez co nasz ułamek rozszerzyłem. No i zwróćcie uwagę, że te jedynki nie mają znaczenia, więc od razu mogę sobie tutaj już dalej rozpisać tę sytuację. Jeszcze tutaj skupimy się na tym wyrażeniu x minus y, x plus y, no ponieważ to jest klasyczny wzór skróconego mnożenia. Zatem mogę sobie to od razu tutaj wpisać. A wyrażenie u góry, no to będziemy mieli x plus y dodać x minus y. Ten nawias jest właściwie niepotrzebny, czyli po prostu będzie to dwa x. I tyle. I tyle.
Trudność zadania sobie określimy, skala zero dziesięć. Aha, odpowiedzi nie wybrałem, no to odpowiedź C. jeden na jeden punkcik. No i ska-, skala trudności, jak się domyślacie, zero na dziesięć. No tutaj się nic nie wydarzyło. Musimy dodać do siebie dwa proste ułamki i tyle. No, klasycznie pokażemy sobie, jakby to mogło wyglądać na liczbach trochę trudniejszych, czyli jak te zadanie mógłbym utrudnić. Przede wszystkim moglibyśmy sobie tutaj spróbować wprowadzić jakieś wyrażenia niewygodne, czyli na przykład niech to będzie dwa x u góry, tutaj x kwadrat minus y i chcielibyśmy dodać y minus x kwadrat, a na dole, a na, u góry y. No okej, coś takiego. Coś takiego. Założenia w zadaniu tutaj mieliśmy, że liczby te są dodatnie oraz różne od siebie. I nie powiedziałem o czymś bardzo ważnym, bo tutaj w tamtym zadaniu nie trzeba było tego powiedzieć, ale w tym już trzeba. Tu musimy zacząć sobie od założeń, ponieważ te wyrażenia, które tutaj mamy, nie zawsze istnieją. One nie istnieją w dwóch sytuacjach. Pierwsza jest taka, gdy x kwadrat równa się y, a druga jest taka, gdy y równa się x kwadrat. Dlaczego? No bo w tych sytuacjach by nam się wyzerowały te mianowniki, a to jest oczywiście nielegalne, za to się idzie do matematycznego więzienia. Do matematycznego więzienia. No tu jak ktoś już mógł bystrze zauważyć, że wyrażenia są takie same, więc praktycznie musimy rozwiązać tylko jeden warunek, a zatem x kwadrat nie może być równy y, no i w sumie, i w sumie tyle. To jest nasze główne założenie. No i teraz postępujemy dokładnie tak samo. Żeby dodać te dwa ułamki do siebie, to potrzebujemy zamienić je na wspólny mianownik. Przy czym da się to zrobić trochę łatwiej niż wymnażając coś takiego. To jak najbardziej byłoby ok, poprowadziłoby nas pra- prawdopodobnie do prawidłowej odpowiedzi, ale w związku z tym, że tutaj wyżej mamy już dwa warunki, które nam się pokryły, to powinniście zauważyć coś takiego, że wyrażenie y minus x kwadrat to jest właściwie Takie coś, a to mogę zapisać w taki sposób. I okazuje się, że to jest dokładnie sytuacja, którą mamy z lewej strony. Czyli mogę sobie to przekształcić dalej i zapisać, że to będzie dwa x przez x kwadrat minus y, dodać y przez minus x kwadrat minus y. No i w porządku. Co dalej mogę z tym zrobić? Pójdę sobie tutaj. Równa się. Teraz ten minus przerzucę sobie do góry. Czyli zapiszę coś takiego. Dodać minus y przez x kwadrat minus y. No i to się równa. Mianowniki są wspólne, więc mogę zapisać jako jeden, dwa x od y. I tyle. No, zadanie przesadziły. Myślałem, że wyjdzie trochę trudniejsze, szczerze mówiąc. To trudność bym powiedział jakieś dwa na dziesięć. Gdyby ktoś nie zauważył tego manewru, o którym tutaj powiedziałem, to musiałby mnożyć te nawiasy, miałby trochę tych obliczeń do wykonania, więc może gdzieś tam by się pogubił. No i tutaj właściwie ten warunek jest dosyć istotny, więc w sytuacji, gdyby to było zadanie zero przecinek dwa punkty, to jeden z punktów to byłby podanie tego warunku. Także tutaj punkty by wesoło na pewno leciały. No ale okej. Pokażmy jakiś trzeci rodzaj zadania, czyli już kompletną rzeźnię. No i na przykład takim zadaniem byłyby trzy ułamki do rozpracowania. Tutaj mamy sytuację x minus y, tutaj sytuację dwa x plus y i na przykład tutaj sytuację dwa y minus x i tutaj mamy liczby x, y, jeden. No i takie zadanie do uporządkowania już byłoby zdecydowanie bardziej niewygodne. W sytuacji, gdyby to było zadanie za jeden punkt i te odpowiedzi A, B, C, D nie współpracowałyby z nami, to naprawdę tutaj dosyć dużo czasu na obliczenia ktoś mógłby spędzić, a i tak nie dokulać się do odpowiedzi A, B, C, D, no to tutaj już ze, ze względu na taką, na taką trudność obliczeniową pięć na dziesięć, ale tu nadal nic się nie dzieje. Klasycznie byśmy zrobili dokładnie tak samo jak w poprzednich zadaniach i powinniśmy do poprawnej odpowiedzi dotrzeć, jeżeli byśmy tam gdzieś po drodze się nie pogubili w obliczeniach. No i tyle. Szczególnie, że tutaj też jest ukryty wzór skróconego mnożenia, zobaczcie. A plus B, A minus B. Także jedno z tych działań byłoby dosyć proste do wykonania. No ale tu niestety z tym kawałkiem już byśmy nic mądrego nie zrobili, trzeba by to po prostu wymnażać.
Mam nadzieję, że zadanko wiecie już, jak się liczy. Będziecie zawsze pamiętali o tym, jak się dodaje ułamki i nie zaskoczy Was takie zadanie na arkuszu maturalnym. No i tyle. Siema.